Dobra, lecimy, lecimy, lecimy amnezję. To tak, jesteśmy w jakichś, nie wiem, kanałach wentylacyjnych. No, generalnie, no ciemnica straszna, co nie? Ale też, znając życie, to tutaj jakiś demon się rodzi, który chce nas rozszarpać na śmierć. Zawsze w takich miejscach jest demon, który chce nas rozszarpać, rozszarpać na śmierć. Myk, przeszukiwanko szybkie. Oj tak, byczku. Dwie zapałki, a były trzy. Co za zdzierstwo. Dobra, zapalmy. Tu też. Dobra, wiecie co, to, to zapałki trzeba zawsze wykorzystywać tak w pełni. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Może znajdziemy coś, co nam się przyda przetrwać tą jakże straszną... O proszę, jakaś kartka papieru. Bezwartościowa. No, no i bardzo dobrze, że cyrograf podpisany. No, z tobą, dziurę, to zawsze mogę cyrografki podpisywać. <laughs> Dobra, otwórzcie to. O, patrzcie, co znalazłem, jakiś pojemnik magiczny, który pokazuje mi...
On that day, the people thronged the byways of the city. When the doors of the tower opened, the name of their new empress rippled through the crowd before her like dye into water. Tihana, blessed Tihana. She stepped down, bareheaded and barehanded, dressed in a simple robe, and she walked amongst the people. Some cried out with joy, some wept openly. Behind her came Tamaku and the rest of the alchemists, bearing a litter on which rested seven crystal orbs.
To w ogóle jest coś istotnego? Ja powinienem...
What in the name of God?
To brzmiało, to generalnie brzmiało jak coś bardzo istotnego, ta cała wiadomość. A mogę to zabrać? Nie, no błagam, żartowałem, nie chcę tego słuchać jeszcze raz. Słuchałem to już. Nie, błagam, no nie gadaj mi, szybko, przemiń to. Już, nasłuchałem się, dziękuję. No, dobra, nie, znalazłem w skrzynce coś, co na pewno nie jest istotne jakoś bardzo szczególnie. Idziemy w tą ciemnicę. Halo! Podoba mi się, co mi w tej grze mi się podoba, że generalnie, wiesz, niby jest, niby jest ciemno, niby powinienem jakieś latarki użyć, ale właściwie to wyrąbane, bo... No, drzwi zamknięte, bo możesz użyć w każdym momencie, iść na ślepo, a ci oświetli tak trochę. No, chyba że jesteś tu. Dobra, mamy jeszcze trochę tej latareczki. O kurde, znowu... Dobra, co tam, oświetlajmy. Po burżuju dzisiaj zapałki widzę. Myk, myk, myk. Dobra, przejdźmy się jeszcze kawałek. O, tu jeszcze zapalmy, zdążymy? A, zdążyłem w ostatniej chwili. Dobra, duże pomieszczenie to warto było oświetlić, wykorzystać wszystkie zapałki, bo na pewno znajdę zaraz kolejne. <laughs> No, jak te strzelił. Fajna piła, co nie? Myślicie, że do przekrojenia czegoś? Na punk. No, ej, tu już widzę, że to jest jakaś zagadka, bo tu mamy takie koła, które będziemy musieli montować pewnie. A, moje dziecko mnie uderzyło.
I can hold on. I swear.
Czyli mogę w ten sposób zredukować mój strach. Ale mój strach to się trzyma na całkiem dobrym poziomie, ja wam powiem. O, patrzcie, jakie tu duże koła mam. No, to mówię wam, to jest, to będzie jakaś zagadka. Dobra, przekręćmy to. Dobra, wchodzę tam na jolo, co nie? Halo! O, zajebiście, zamknęło się za mną. Niczego tu chyba nie ma, nie wiem. Dobra, jolo. Standardowo zapalam wszystko, co znajdę. Czyli tylko dwie, dwa, dwie rzeczy tak naprawdę. Dobra, ale na bank w tej szufladzie są kolejne zapałki. Bo ludzie, którzy tu kiedyś mieszkali, mieli tylko... O proszę, ludzie, którzy tu kiedyś... Tylko jedna? Była, było więcej na bank. Ludzie, którzy tu kiedyś mieszkali, mieli taką zasadę, żeby zapałki wszędzie zostawiać, wiecie? O nie. O nie! A! Pierdziele! O kurde, ale stresik. O kurde, pierdziele. No to super. Zajebiście. Ale zobaczcie, co znalazłem! Zapałki! Wygranko. Tam poszedł skurczybyk. Kurde, ale się zesrałem przez chwilę. Masakra, wyskoczył na mnie i chciał mnie pożreć chyba. Dobra, przekręćmy te gówno. Ajajaj, powiem wam, że nie brzmi to nic za dobrze. No, trzymaj się, Gorni. Dobra, wchodzę tam. Dobra, muszę się stąd wydostać, więc chodzimy tam. Dobra, walić, walić te miejsca. Wychodzimy z tego kanałów. Totalnie nie wiem, gdzie mam iść. Mogę iść tu, a mogę tu pójść. Tu też jest coś fajnego. Dobra, zapalmy, bo to jest jakieś miejsce dosyć znaczące. Dobra, tu widzimy już jakąś zagadkę chyba. Dobra, zagadka, która ma, polega na przełączeniu wszystkiego. Okej. Nie wiem, co ja robię. No i co? Tu się chyba jakby coś zacięło, co nie? Hmm. Kumam chyba, dobra.
Widzicie? Kumam, kumam. I teraz można do góry to dać, ewentualnie. No co ty gadasz? No tam jest przejście, przecież widzę, że tam się da. No czekaj, może muszę wyrównać? Nie, no jest przejście jak strzelił tutaj, co nie? Do góry można teraz. No przestań, ustaw to, ustaw to. Nie, nie, ustaw, o, i teraz do góry. No byku, przecież tam jest ten, jest dziura jak się patrzy. Mm. Dobra. Przesuńmy to w takim razie jeszcze w prawej. A może to... O, tu na pewno da się do góry dać chyba, czy nie da się? Ej, chyba się jednak do góry nie da dać. Dobra, ale wiecie co? Na pewno da się to zrobić o gdzieś tak. Żeby stąd, jak się tutaj dostaniemy, skoczyć na to i tam. No, w ten sposób się da. Dobra, ale easy. Dobra, weźmy zapałki i lecimy, co nie? Zakręć pierwsze? A to czego to było? Nie, co pod pierwszy już zakręciłem, to jest do otwarcia. Co wy mnie próbujecie tutaj wkopać mnie? No i teraz można zrobić parkour. Dobra, chodźmy tym mrocznym korytarzem, nie będziemy skakać, bo nie jesteśmy, nie jesteśmy w ciąży, nie jesteśmy dziecią od parkura. Myk, myk, zapałki. No i zobaczcie, jak to sobie ogarnąłem. O, kość. Mogę to ręcznie otworzyć? A, zacięte. Patrzcie, wchodzimy tu i teraz skaczemy tutaj. A! No i co? No i wchodzimy w ten mrocznie wyglądający korytarz, na którym, którym czekają mnie same przyjemności. O nie. Halo? Jest tu kto? Halo? Zaraz mi się skończy moja latarka. Dobra, otwórz to szybko. Dobra. Yy, medium, dobra, użyjmy. Pre, te kości to pewnie ktoś tu je przyniósł, jakiegoś zwierzęcia.
That light again. It's a person somehow.
Co?
What is it doing?
Dobra, i co, co, co nam to dało, że myśmy się tutaj dostali? No, nie, nie, chyba nie za dużo, co nie? No i co? Co to było? A, dziecko nas kopło, dobra, nieważne. Już, już.
It feels like I'm losing control.
Ej, dobra, dobra, jak to się... O cholera! Ajajaj! No nie, no się tam nie dostanę przecież.
No i co mi to dało, że ja tutaj się dostałem? Chyba nic. Dobra, zwracać mam tam? Nie, no co ty, nie będę tam wracać. Skaczę. Jolo! Ach, ja, pa dziewczyna, parkour. Tak jak tam nie mówili. Dobra, w sumie jeszcze jest jedno miejsce, w którym nie byliśmy, tak teraz myślę. Tutaj nie byliśmy, zaraz na lewo. A, bo tu byliśmy, a tu nie byliśmy w sumie. Halo, jest tutaj ktoś w tych tunelach? Nie, żebym się bał, czy coś. Ciekawość. O, proszę. No i wyjaśnione. Dobra, prościzna. Byczku, zablokowałeś wrota nam. Dobra, no i teraz wszystko jasne. Dobra, teraz wracamy do sterowni. Bo teraz, byczki, to ja już wiem, co tu trzeba zrobić. Otóż to będzie... No to będzie trudniejsze na pewno. No ale chyba się uda, co nie? Dobra, spróbujmy. A przekręćmy te pierwsze, co się stanie. Teraz oba się zamykają, okej. Dobra, no to jest chyba do góry, tak mi się wydaje przynajmniej. No coś jakby blokowało te do góry, co nie? Może to jest nierówne, o to chodzi. Poczekajcie, wyrównam to. No, może tak musi być. Hmm. A wiem, no tak, bo to się o to blokuje. No jak gałgan. Dobra. Dobra. O, moment, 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 trochę za wysoko. Trochę niżej. Stop! A, dobra, kumam. No i prościzna, zobaczcie, jak to wykminiłem. Zagadka logiczna? No chyba nie za bardzo, byczki, roz, rozgryzłem to. Dobra, wjeżdżam tam. Dobra, wjeżdżam tutaj, idziemy. Ile tam paliwka mamy? Weźmy, może naładujmy. Le, o, duża, dobrze. No i wchodzimy tam, proszę, rozgryź, rozgryź, rozgryzłem zagadeczkę. To mają być trudne zagadki, no chyba nie za bardzo. Swoją drogą przypominam, że dostałem się tutaj strzelając w, czołgiem w bramę. Tak. Dokładnie tak. Strzelałem w czołgiem, dlatego jestem teraz w katakumbach. Zajebiście, co nie? Nasza bohaterka to klasa po prostu. O, dobra. Easy. Uh! I myk! O cholera jasna!
Son of a whore.
Ej, nie szarżuj tak, ty jesteś w ciąży, dziewczyno. Zachowuj się. Jak nieumiejętnie skoczyła, no. Boże, jak ty tak, jak ty skaczesz? Naucz się delikatnie chodzić po tych obiektach.
Dobra, o, ciemność, uwielbiam, wchodzimy tam. Myk, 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 myk. Ciemność, ciemność, ciemność. Lata zapalę sobie pochodnie. Dobra, przy takich, uważam, że przy takich znanych, ważnych momentach, jak przekręcanie drzwi, to trzeba sobie zapalać pochodnie, bo, bo ciemnica. Halo? No, te, te teren wygląda zaj-, zajebiście ogólnie. No, zajebiście klimat ma to miejsce, spadam stąd. Wynoszę się stąd? O cholera, tu ktoś jest. Dobra, spadam stąd, zanim mnie... O nie! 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 No to koniec. On tam jest? No jak nie wiem, szczerze mówiąc.
I think you can smell
Aaa! Boże! Pierdzielę to! O kurde! O Bożeż ty! Pierdzielę, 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 pierdzielę! Gdzie tu się biegnie? Nie! Jak tu się stąd wychodzi, madafaka? Tędy. Dobra, spadam z tego miejsca, walić te wszystkie lochy. Ja się tam nie będę, tam się, nie będę się bawił. Już, uspokój się, dziecko. Spokój, już. Sisi, sisi, właśnie, sisi. Dobra, spadam stąd. Ja pierdzielę, ale się zesrałem. Uff, koniec chyba, chyba koniec, dobra. Zapalmy pochodnie. Dobra, żyję. Wow, ale było sranko. Ja pierdzielę, ja nawet nie wiem, jak mam się przed tym gównem ukryć. Czy da się przed tym gównem ukryć? No masakra jakaś. Rzucił się na mnie jak na mięso, na jakieś przecenie na targu czy coś. Ale spoko, spierdzieliłem ty, ty, typiarzowi. Ło. Dobra, i co teraz mam tutaj iść do tej wody? Jak oni się poważni są chyba. Tu nawet nic nie widać, halo. No zajebiście, tym tunelem mam jeszcze iść? Kurde, z... o, zajebiście, a w ogóle płynąć mam tym tunelem. Świetnie. Co może pójść nie tak w tym planie?
Dobra, ja chcę się jak najszybciej wydostać z tych kanałów, powiem wam. Dobra, musimy się stąd jak najszybciej wydostać. Bo powiem wam, że czym dłużej jestem w tych kanałach, to ty... O nie, nie, lampa. Dobra, mamy jeszcze zapas. Całe szczęście, że mamy zapas, ale pomału nasz zapas lampy się kończy. Ostatnie, ostatnie fiolki właśnie poszły. No i super, jeszcze nic nie widać. No nie, chyba se jaja robisz! Chyba se jaja robisz! Och, kurde. Spadamy stąd! O nie, nie! O nie, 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 nie! Dobra, duszę się. Nie, nie! Jak się to gówno otwiera! Otwieraj to, otwieraj to, otwieraj! Eee... Easy. Taki był plan właśnie. Perfekcyjnie mi poszło. Ucieczka na najwyższym poziomie. Dobra, easy, rozegranko. To miał być potwór? Chyba u was w domu ten potwór. Proszę was, załatwiłem go moim starym, modnym sposobem nazywany spierdalanko. <laughs> Co to w ogóle za grzejnik tutaj ten? Upadł. No jakiś taki... A, to ten mój grzejnik, jestem na samym dole. W ogóle ja się zastanawiam tak... No właśnie tak, tak o tym właśnie mówię, zamiast trochę lipa, bo zamiast z góry kieruje się coraz niżej. W ogóle nasza bohaterka, wyobraźcie sobie taką akcję. Wpada do kanałów i tak sobie kmini, kurde, jak się stąd wydostać? Zastanów się, jak się stąd wydostać? Jak się wydostać z tych kanałów? Chwila, chwila konsternacji i potem myśli sobie, tak, zejdźmy niżej, przecież musi tam być wyjście. No i paradoksalnie pada tu nagle światło słoneczne. To gdzie ja wpadłem? Do jakiejś wieży? Skąd te światło dobiega? To co, ja w jakiejś wieży kanalizacyjnej byłem? No i co? Koniec. O nie. Ej, ty!
What? Who are you? What do you want?
Właśnie, co chcesz, madafaka? No, trochę się cykam. A nie, ona mi pokazała przejście. Jakaś, ale jakaś pani starsza taka już. Widać, że świe, trochę, już trochę poumarła, ale jest. Czyli muszę się przycisnąć przez tą szczelinę. Ach, w końcu co może pójść nie tak w tym planie, co nie?
O nie. Jeszcze głębiej lecę. Jeszcze niżej, co nie? Zajebiście się wpakowałaś. Dobra, niestety umarliśmy znowu.
<laughs> Well done, precious one.
No to nieźle się wpakowaliśmy. Ciekawe, gdzie wylecimy teraz. No. Grają? Zebrali ekipę? To z kim gra Amandzie, że tak spytam? Dobra, powiem wam, że dobra wiadomość jest taka, że wyszliśmy stąd. Jesteśmy już na zewnątrz. No i gitara siema, no pięknie to rozegraliśmy. No super to, co ci wyszło. Mega, mega dobry plan, żeby wchodzić było tam. No, co, co mogło pójść w ogóle nie tak w tym planie? Kurde, trochę jakbym tak oślep. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy trochę ślepy jestem. Popraw, musisz chyba okulary zacząć nosić, nasza koleżanko, wiesz?
Ah!
Dobra, no nie było tak źle, przygoda. Weź wzrok sobie popraw, bo nic nie widać.
Little one? Little one?
No nic mu pewnie nie jest, no.
No. No, I'm sorry. Please, please be okay. I'm sorry, my love. Just, um, just let me know you're all right.
No dobra, już normalnie widzi, całe szczęście. Dobra, dobra, przygoda, tak właśnie miało być. No, strzelanie z tego czołga z czołgu to był świetny pomysł. Myk, skok taktyczny. Hmm, hmm, hmm. Parkour.
I hope I didn't hurt you.
Dobra, nie przejmuj się tak. Ciekawe, czy jest znowu pewnie niespragniona, co nie? Ona w ogóle od kiedy rozbiła się tym samolotem, to nie piła.
Eyes
Ale przynajmniej świeci słońce. O, jest i nasza koleżanka.
Who? Who are you? What do you want?
Dobre pytanie, czego chce. Ale obstawiam, że nie ma dobrych intencji wobec nas. Obstawiam.
We were here. We came this way.
Ja nie wiem, nasza bohaterka ciągle ma jakieś ten.
Stay with me, Hank.
It is not good, Miss Trianon. Not at all. We may reach help, but he will not.
Fuck.
Ona cały czas ma jakieś ten, przebłyski, co nie?
Ktoś tu sika? Czy to stąd leci? Chyba stąd, przez te krzaki taki dźwięk jest dosyć donośny. No, czyli krótko mówiąc, znowu sobie przypomina, że tu była. To co ona robiła?
Christ, this feels good.
Don't drink too much. And uh, fill up the flasks, bottles, whatever you have.
Mhm. Kurde, dobre pytanie, co tu się najlepszego działo. Dobre pytanie. No. Dobra, tylko teraz gdzie się udać? Dawno nie byliśmy w alternatywnej rzeczywistości, co prawda. To prawda. Dobra, tutaj się coś świeci, idziemy zbadać. Ho, ho, a propos alternatywnej rzeczywistości. Właśnie chyba znalazłem przejście. Co ciekawe, jest zabarykadowane. Czyli kraina mroku tym razem jest zablokowana, ale jakby co, to wiemy, że jest tu przejście. Te źródła w ogóle są chyba fajne, co nie? To są takie przyjemne źródełka. Mamy też tego całego typiarza.
Christ almighty.
Don't go near it. Tasi!
Follow.
I think... I think she's trying to help us.
Oh my God, oh my God, oh my God.
My God. It's a fucking devil is what it is.
Dobra, wracamy do gierki. O, jakaś kartka papieru zakrwawiona krwią.
Fourth of March. This is insane.
No, insane, strain, a nie insane. Dobra, ogólnie nie wiem, czy twórcy naprawdę myśleli, że wszyscy będą to czytać. No i jest, I'm Tassi Trian. Ej, a czy to nie jest przypadkiem, czy to nie ja napisałem? Ej, to jakbym ja napisał, ale numer. Ej, jestem w szoku. To jakby wiadomość przeze mnie napisana. Ale byczunia. No to jest wszystko napisane, co się stało. Amulet. Hidden in the shrine. Poczekaj. Kurde, jaka porąbana jest historia w ogóle, co nie? No, jaka w ogóle porąbana historia tutaj się nam tworzy.
Halo, doktorze?
Tasi? Tasi? Hello?
Yes, yes, I'm here, Doctor. Oh, it's so good to hear your voice.
Ah. You're still... Well. Where are you?
The Oasis. We were here before. What happened to us? I just read uh, something I wrote. There's a spirit, a, a glowing spirit. I've seen her.
I will explain it all, Tasi. Come to the village. We have lit a beacon in the tower. Look for the smoke.
Oh, thank God. Thank you.
No, czyli...
Thank you. Doctor, you talked about my blackouts. I have these marks on my skin and I keep losing control. You gave me a medicine. What's wrong with me?
I, uh, I do not know for certain. We need diagnostic implements, reference books, civilization. Remember, Tasi, control yourself. Avoid fear. Avoid anger at all costs. I have to go. Yasmin, she needs me.
Doctor? Doctor! Shit!
No tak, generalnie ciekawa sytuacja, bo doktor wydaje się prawdziwy, ale dlaczego ja tu jakby byłam już? I teraz chodzę w tym, to, tą samą ścieżką? To jest w ogóle powalona sytuacja mocno.
No, there's the smoke.
Jest smoke, tak, musimy się tam dostać po prostu. E, dlaczego, dlaczego tak jest, że nasza bohaterka to wszystko jakby już przeżyła, co nie?
It can't be far.
Jakby taką retrospekcję trochę miała?
Oh, little one. A village. People. A way home.
Taka...
Paris. You love Paris. We'll go walking in the Luxembourg Gardens. I'll show you where Alice used to play.
Moment!
Be okay, little one.
Coś... Nie, nie byliśmy tutaj, prawda?
Please be okay.
Znowu pustynia. Ach, uwi...
When we get to the
No, ładnie, ładnie się ześliznęłaś.
village, you can meet the doctor. And Yasmin, she's from Algiers.
Oho, ho, ho! Ale jest upośledzony.
She's nice. And we'll figure out what's wrong with me. All will be well. All will be well.
O kurcze. A tutaj co się stało? Chyba jakiś inny helikopter się ten... No. Tu chyba jakaś inna katastrofa się porobiła. Nadal, nadal nie ma przejścia do innego wymiaru. Ciekawe. A tutaj jest jakby gigantyczna ręka jakiegoś rekino człowieka. Podejrzane. Co mogło doprowadzić do tej katastrofy? Nie wiem.
No, wilku mowa.
I don't like this.
Zawirowania w czasoprzestrzeni. To świadczy tylko jednego, o jednym. Portal do alternatywnej rzeczywistości jest gdzieś tu w pobliżu. Prawdopodobnie to właśnie z tej alternatywnej rzeczywistości pochodzą te stwory, które nawiedzają tą krainę. No i znaleźliśmy go. Portal do alternatywnej rzeczywistości. Tylko niezdrowy na umyśle człowiek by tam wszedł. Ja nie planuję. Idę tędy.
Uh, oh no. No. No, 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 no. Not now. Not now. Fuck! No. No. No!
No i super! O, jak zwykle. No i super! Człowiek mówi, nie, nie będziesz wchodzić do alternatywnej rzeczywistości. Nie wejdziesz do alternatywnej rzeczywistości?
Christ. We were so close.
To alternatywna rzeczywistość wejdzie do ciebie. Pozdrawiam. No i zajebiście, jesteśmy w alternatywnym wymiarze. Tego nam tylko było trzeba.